Cześć wszystkim, z tej strony NEXON i dzisiaj zaczynamy kolejny piękny, cudowny odcinek z FNAFa dwójki, nocy drugiej. Trzecie podejście. Wiem, jest to dużo razy, jak na noc drugą, ale bardzo serdecznie wam dziękuję za pozytywny odzew pod całymi tymi filmami, bo dzięki wam wiem już mniej więcej, co zrobić, żeby tą noc przejść. Więc zacznijmy sobie. Zacznijmy sobie. Już mniej więcej kojarzę, co robić z gnojkiem. Że czasami jak Foxy tutaj sobie zaglądnie, to poświecić po prostu na niego światłem.
Hello? Hello? See, I told you your first night would.
Zmiutowałbym go, bo on nam chyba tutaj nie będzie za bardzo potrzebny. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrozumiałem. I mam nadzieję, że tego nie skopię. Tak, bo jak i pod premierą ostatnią filmu z podejścia drugiego tej nocy cudownej, tak i właśnie w komentarzach dotyczącej tej premiery i całego czatu, premiery i w ogóle pojawiło się dużo podpowiedzi. Naprawdę dziękuję wam bardzo serdecznie za to. Mam nadzieję, że kurna uda mi się to wykorzystać i da radę to przejść. Mam taką nadzieję. Bo na chwilę obecną mamy pierwszą AM. I teraz tak, jeżeli Foxy stanie sobie tam w korytarzu, to my mamy na niego bardzo mocno zaświecić światłem, tak długo, przez parę sekund dosłownie. O nie, słyszę gnoja. Okej. W porządku. Jest dobrze. Druga AM. Okej. Jest dobrze. Jest bardzo przegenialnie i świetnie. O kurde. Dobra. Mango.
Się kurna najbardziej boję i obawiam tego właśnie dźwięku. Bo on jest najbardziej niespodziewanym dźwiękiem, którego mogę doświadczyć kurna tej nocy. I w tym FNAFie. Halo. O. Okej, dobra. Przyszedł Freddy. Cześć Freddy. Ktoś idzie przez wenty. Kto idzie przez wenty? Chica. Balon śmieć. Dobra. Chica przyszła. Wróciła się. Wróciła się. Okej. Na niego mam troszeczkę poświecić światłem. I to ma podobno dać radę. Okej. Dało radę. Dało radę. Chyba się uda. Ja nie wiem. Okej. Dobra. Czy on ma iść teraz stąd? Czy on się wrócił? Tak, on się wrócił. Ktoś znowu idzie. Nie wiem. Nie wiem, kto znowu idzie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, Freddy. Ej, damy radę.
Okej, czyli Mangle w sumie nie może nam nic zrobić. Jest świetnie, zarąbiście. Jest piąta. Coś idzie. O nie. Słyszę gnoja. Słyszę gnojka. O. Dobra. Cześć Bonnie. Dawaj Music Boxa. Halo? Nie. Nie uwierzycie. Ale wywaliło grę. Nie! No po prostu nie wierzę. Ta gra naprawdę chce zrobić wszystko, wszystko, żebym jej nie przeszedł. Dosłownie wszystko. Nie wierzę, po prostu nie uwierzę. Nie wierzę, po prostu wyszło mi z gry, po prostu, po prostu mute call. Nie chcę już ciebie słuchać, naprawdę. Czyli tak. Music Box. Mam nadzieję, że mi znowu nie wywali gry. Przy piątej. Czy też może szóstej. Nie, po prostu nie wierzę, jakiego ja mam farta, że wywaliło mi grę. I że nie... Nie, to jest naprawdę fart. To był fart. To był taki fart. Mam nadzieję, że ten fart się nie powtórzy. Dobra. Nakręcamy pozytywkę na spokojnie, nie? Powoli, na spokojnie. Nic się nie może zdarzyć, nie? Totalnie nic się nie może zdarzyć. Dosłownie nic. Totalnie, nie? Prawda? Już pierwsza.
Dobra, będę słyszał, jak oni mi będą szli przez wenty. O nie. O, chyba się zaczęło. Już mi zaczynają tutaj powoli podążać do mnie. Mam nadzieję, że kurde Foxy przyjdzie ten zniszczony, ten cały. Bo to jest podobno Toy Foxy, który został przerobiony na Mangle. Dlatego nie wiem, nie widziałem do końca, jak nazywać tą postać. Jest to dla mnie taka dosyć nowa postać. Bo jest nową postacią, ale jest z drugiej strony starą postacią, ponieważ myśmy grali w jedynkę, a tak naprawdę w drugą lokację, a to jest z pierwszej lokacji, czyli ona jest starsza od tej, co żeśmy widzieli w jedynce. No to jest troszeczkę skomplikowane, nie? To myślę, że w lore trzeba się by było mocno wczepić. Słyszałem gnoja. Nie. Nie wpuszczam cię do moich ogrodów. O, Foxy. Cześć. Dobra. Dobra, poszedł sobie. Teraz ktoś znowu tam pewnie przyszedł, dlatego nie mogę zaświecić. Chica przyszła. Jest druga. Druga w nocy. Druga w nocy. Nikogo w wentach. Dobra. Pyry, py, py. Trzecia. Wenty. O nie. O! Nie wiem, ile trzeba na niego zaświecić, ale ktoś mi idzie.
No kurde, ktoś znowu tam stoi. Dobra. Teraz Freddy przyszedł. Okej. Chica jest tutaj. Freddy przyszedł centralnie pod moją cudowną bazę. Pod mój cudowny fort. Czy ja mam się schować teraz? Tak czy nie? Oj nie, teraz już nie wiem. Okej. Stoi gnojek. Pyry, pyry. O nie. Balloon Boy. Dobra, damy radę. O nie. Piąta. Oby to się udało. Proszę, żeby to się udało. Proszę cię bardzo, żeby wybiła szósta. Szósta? O nie. Szósta. Okej, przyszła mango. Dobra, siedzimy teraz. Siedzimy. Siedzimy w masce. Proszę, wybij szósta. Wybij. Pięknie. Udało się przejść noc drugą. W końcu.
Co to jest? Kim jesteś, jak się nazywasz? Imię i nazwisko podawaj. O! Cześć! Ale side-eye. O kurde. Coś jest po... Uuu, ale ty masz gorszy wyraz twarzy, nie wiem. Zęby też ewidentnie, nie wiem, byłaś u dentysty? Byłaś? Nie byłaś? Chyba nie była. O, miałem wiadomość. It's me. To ja. Ja też. Dobrze, to było wszystko na chwilę obecną. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Tak. Dziękuję wszystkim komentarzom za to, że pomogły w przejściu w sumie tej całej... Jezu, już się zaczął ten dźwięk. W przejściu całej tej drugiej nocy. Bardzo serdecznie wam za to dziękuję. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Yo, yo. Cześć, cześć.